Kontra i nie ma bramki Grabowskiego. Kolejny kontratak kończony przez skrzydłowego, ale teraz Jakub Zimny.
Matlęga uruchamia kontrę, a na niej Milicewicz i Landzwojczak, ale proszę zobaczyć, co wyprawia Jakub Ałaj.
Jeszcze podanie do kontry, bezpośrednio od bramkarza, ależ interwencja Miłosza Krukiewicza. Tutaj już wszyscy wiedzą, że Zagłębie ten mecz wygra.
Jest też Fonfara, o którym wspomniałem na półlewym, czyli drugi strzelec zespołu, on z numerem trzynastym. Popatrzmy, Chabior, nie jest łatwo. Wiemy, jak to z obroną Orlen Wisły Płock wygląda znakomicie. Marcel Jastrzębski, ależ sytuacja. Trzy rzuty bez gola. Dwa razy obronił, raz uratowała go poprzeczka.